Dzisiaj, dzisiejsza rolka poświęcona jest programom compliance, zwłaszcza corporate compliance, w kontekście walki z przestępczością zorganizowaną, bo, bo wielu osobom wydaje się, że te programy compliance są takie programy, żeby sobie były, napiszemy sobie procedurę jakąś i będzie sobie ta procedura w naszej organizacji i wszyscy będą zadowoleni. No i fajnie, ale trzeba patrzeć na ten problem, albo warto może spojrzeć na ten problem nieco szerzej. Ja chciałbym trochę szerzej o tym problemie poopowiadać właśnie w kontekście różnych publikacji, doniesień, raportów, które no, regularnie czytam przy okazji różnych działań badawczych, edukacyjnych, ale i zawodowych. Także potem o tym czasem piszę, jak tutaj Państwo widzicie, zarządzanie ryzykiem prawnym w relacjach z kontrahentami, czy wademecum specjalisty do spraw compliance. To są takie publikacje, które pokazują, jak stosować te zasady compliance w środowisku podmiotów prawnych, a w szczególności w środowisku korporacyjnym. Ale pamiętajmy, że compliance to coś więcej. Jak pokazuje, pokazują badania brytyjskie, tylko w dwa tysiące dwudziestym drugim roku aż czterdzieści jeden procent wszystkich zarejestrowanych przestępstw w Anglii i Walii to były przestępstwa finansowe na szkodę osób fizycznych. No i teraz no to były różnego rodzaju wyłudzenia. Jak dodamy do tego jeszcze przestępstwa przeciw podmiotom korporacyjnym, to pewnie dojedziemy do sześćdziesięciu albo więcej procent. No i tą przestępczością finansową w Wielkiej Brytanii w badanym okresie zajmował się tylko jeden procent policjantów, czy generalnie szerzej osób reprezentujących służby policyjne. Po tym raporcie zatrudniono do walki z przestępczością gospodarczą dodatkowe czterysta osób w kolejnym roku. Miało być dwa tysiące czy dwadzieścia tysięcy. No, ten proces posuwa się powoli, ale to też wynika trochę z tego, że no, to są dość skomplikowane czynności związane z walką z przestępczością finansową, natomiast wynagrodzenia często no, odbiegają od oczekiwań tych zwłaszcza młodych osób, które chciałyby taką aktywnością się zajmować. Dlatego no, to jest pewien problem, który właśnie adresuje nie tylko Wielka Brytania, ale też Unia Europejska, Europol w szczególności, który dodaje do tego jeszcze w takim raporcie druga strona, druga strona monety, czyli the other side of the coin, gdzie możemy przeczytać, że dwa procent jedynie korzyści pochodzących z popełnienia przestępstw gospodarczych przez grupy przestępcze zorganizowane, czyli mamy jeszcze innych pojedynczych, indywidualnych oszustów, ale grupy przestępcze Przepada im jedynie dwa procent tych korzyści z popełnienia przestępstw, co powoduje, że dziewięćdziesiąt osiem procent zostaje. No i to mówimy tutaj o, o, o miliardach i bilionach już skumulowanych dolarów z tej przestępczości zorganizowanej, która gdzieś w rękach przestępców zostaje. No i to sprawia, że walka z tą przestępczością jest coraz trudniejsza, dlatego że przestępcy mają po prostu mnóstwo środków na to, żeby, żeby właśnie zabezpieczać się przed, przed wykryciem czy uniemożliwieniem im popełnienia przestępstw, czy kontynuowania działalności przestępczej. Dlatego Europol wskazuje, że jednym z elementów takiej walki, żeby ona była skuteczniejsza, jest właśnie podejmowanie partnerstwa publiczno-prywatnego. No i na przykład pakiet A M L z tego roku, z czerwca, czy przepisy o sankcjach i wzmocnieniu programu sankcyjnego z, też z tego roku, które zaczną obowiązywać w maju przyszłego roku. To są takie inicjatywy, jak brytyjska ustawa wzmacniająca właśnie transparentność danych w, w brytyjskim K R S-ie, czyli The, The Companies House. W ramach tej ustawy też wprowadzono wzmocnienie właśnie programów compliance w środowisku korporacyjnym i takie przestępstwo failure to pre-, prevent, failure to prevent fraud, czyli um, um, niedostateczne przeciwdziałanie właśnie tym przestępstwom finansowym w środowisku korporacyjnym. To dotyczy tylko większych podmiotów, ale, ale takie przepisy też zostały w Wielkiej Brytanii w listopadzie zeszłego roku wprowadzone, właśnie też między innymi jako pokłosie tego przywoływanego wcześniej raportu um, Izby Lordów um, brytyjskiej. No więc to partnerstwo jest kluczowe, ale jest kluczowe dlatego, że jak pokazuje raport inny Europolu z tego roku, dekodujący właśnie najbardziej niebezpieczne zorganizowane grupy przestępcze na terytorium Unii Europejskiej. Mamy ich, jak pokazuje Europol, w tej chwili ponad osiemset, jak widzicie Państwo, i na rzecz tych grup pracuje ponad dwadzieścia pięć tysięcy osób. To jest potężna liczba, jak sobie popatrzymy na liczebność polskiej policji około stu tysięcy, no to to jest jedna czwarta całego zasobu. A tych grup przestępczych poza tymi najbardziej niebezpiecznymi to mamy około sześć tysięcy w całej Unii Europejskiej, co też Europol co jakiś czas publikuje. No ale te grupy są mniejsze, tam jest od sześciu w górę osób, więc to są mniej takie niebezpieczne, no ale tak ogólnie ten patchwork przestępczych organizacji jest potężny. I dlaczego te grupy są takie silne i takie niebezpieczne? No właśnie Europol wskazuje, że po pierwsze te grupy bardzo silnie infiltrują środowisko przedsiębiorców i te duże przedsiębiorstwa, i małe, i średnie. A robią to dlatego, że wykorzystują różne takie łączenie technik korupcyjnych z zastraszaniem, czyli kogo uda się przekupić, to przekupują, kogo nie uda się przekupić, zastraszają, no i znajdują takie jakieś zawsze najsłabsze ogniwo w większych korporacjach czy, czy mniejszych i wykorzystują te korporacje jako taka spółka fasadowa do popełniania czynów zabronionych. Ponad osiemdziesiąt procent tych zorganizowanych grup przestępczych tak robi.
I tylko niewielka grupa tworzy tak naprawdę od zera jakieś organizacje. Większość albo kupuje spółki już nieaktywne, albo takie upadające, słabujące, albo, albo właśnie dobrze maskując swój związek ze zorganizowaną grupą przestępczą, właśnie nawiązuje relacje z całkowicie legalnymi biznesami i wykorzystuje ich reputację do właśnie na przykład prania pieniędzy, czyli nadawania pozorów legalności korzyściom pochodzącym z nielegalnych, nieujawnionych źródeł. No i to sprawia, że programy compliance mogą pomóc w ograniczeniu ekspozycji na ryzyko nawiązania relacji z taką grupą przestępczą. No pamiętajmy, że fajnie, fajnie, wszystko super, tam grupa nam na przykład zapłaci jakąś marżę za dokonanie tam transakcji, czy, czy, czy jakieś, jakąś opłatę, jeżeli jesteśmy instytucją finansową, czy, czy na przykład, nie wiem, coś od nas kupi trochę drożej albo sprzeda nam trochę taniej i wszyscy są super happy. Ale pamiętajmy na przykład, że w ten sposób mogą sobie przestępcy rozliczać różne transakcje kryminalne. Na przykład narkotyki przypływają do Europy, gdzieś tam trafiają na rynek, a potem kartelowi w Kolumbii czy w Meksyku nie płaci się już tradycyjnie przelewem, nawet bitcoinami już się często nie płaci, tylko na przykład wysyła się do Meksyku czy do Kolumbii jakąś tam ilość telefonów, właśnie jakiś legalny biznes je kupuje, wysyła tam, tam one są sprzedawane do jakiejś hurtowni czy innego podmiotu, który je sprzedaje na rynku i te przychody ze sprzedaży dopiero trafiają tych telefonów do tej grupy przestępczej, ona jest wynagradzana w ten sposób i powiązanie sprzedaży tych telefonów, przez, która, która odbywa się w ramach jakiejś sieci właśnie podmiotów, przedsiębiorców, podmiotów prawnych na całym świecie, jest bardzo trudna do wytropienia. No i to powoduje, że no ten biznes przestępczy się, się dalej utrzymuje. Plus no, tylko około sześć procent wszystkich kontenerów, które trafiają na rynek, czy trafiają do portów Unii Europejskiej, podlega kontrolom, czyli dziewięćdziesiąt cztery procent nie podlega. Tak? Mamy nawet filmy o tym teraz, jak to te grupy przestępcze właśnie współdziałają i, i, i rzeczywiście ten handel międzynarodowy jest jednym z elementów, który z jednej strony ułatwia w ogóle dokonywania tych przestępczych transakcji, a z drugiej strony właśnie maskowanie i ukrywanie korzyści pochodzących z popełnienia przestępstw, no bo one wyglądają jak każda inna transakcja dokonywana na rynku. Przestępcy mają międzynarodowy zasięg, ale lokalną specyfikę. Ponad sto dwadzieścia narodowości współpracuje z tymi ośmiuset kilkudziesięcioma grupami przestępczymi najgroźniejszymi na terytorium Unii Europejskiej, co powoduje, że te grupy mają dość dobre rozeznanie w zakresie lokalnych warunków prowadzenia działalności, czy i przestępczej, i tej biznesowej. To powoduje, że łatwiej im infiltrować te biznesy i różne społeczności lokalne. Poza tym adaptują się dynamicznie, behawioralnie. Jak zaczynają ich tam dociskać w jednym kraju, to przenoszą na przykład produkcję, nie wiem, papierosów czy innych produktów, na przykład nielegalnych, nielegalnie wytwarzanych do innego kraju, gdzie ten nacisk jest mniejszy. Jak im bardziej sprawdzają transakcje w Polsce, to na przykład przenoszą je do Bułgarii, która jest uznawana za kraj o wyższym ryzyku na przykład niestosowania tych wszystkich regulacji dotyczących prania pieniędzy, jest monitorowana na przykład przez F A T F w tej chwili, jest na szarej liście. No mamy oczywiście współpracę ponad granicami. Te grupy ze sobą rozmawiają, komunikują się. Organy ścigania, żeby się komunikować, to często potrzebują wsparcia Ministerstwa Spraw Zagranicznych, sądów, <clears throat> jakichś urzędów koordynujących te komunikacje, co powoduje, że ten efekt tej komunikacji jest często już za późno. On się pojawia wtedy, kiedy już tych środków finansowych na rachunku nie ma, już niewiele możemy zrobić, nie możemy odebrać korzyści po, z popełnienia przestępstw. No i wreszcie to łączenie tych technik korupcyjnych z zastraszaniem, co powoduje z jednej strony właśnie łatwiejsze wchodzenie do tego świata korpo, ale z drugiej strony też właśnie na przykład korumpowanie urzędników, osób, które <clears throat> mogą wpływać na nieskuteczność tych działań za, za, po stronie organów ścigania czy po stronie wymiaru sprawiedliwości szerzej na to patrzeć, patrząc. No i wreszcie te środki finansowe, które nie przepadają, te dziewięćdziesiąt osiem procent, które zostaje z grupami przestępczymi, one mogą być finansow- wykorzystywane na przykład do finansowania wsparcia profesjonalnych pełnomocników, osób, które bardzo dobre rozeznanie mają na przykład na rynku i znają te wszystkie nowe technologie, na zakup właśnie tych technologii, co powoduje, że <clears throat> łatwiej jest te przestępstwa popełniać i je maskować. Także, także to są te elementy, które, które Europol wskazuje, no ale wskazuje się też w różnych innych publikacjach, już nie tym konkretnie raporcie, <clears throat> że tak naprawdę to, ta walka z przestępczością tą zorganizowaną nie jest jeszcze przegrana. No i w szczególności właśnie wskazuje się na takie cztery elementy, które mogą mieć istotne znaczenie w walce z tą przestępczością zorganizowaną. No po pierwsze chodzi o symetryczną reakcję i współpracę publiczno-prywatną. Znaczy nie da się walczyć z przestępczością zorganizowaną tylko siłami policyjnymi, bo po prostu tych policjantów zawsze będzie za mało, bo ktoś musi jeszcze pilnować takiego ogólnego porządku, spokoju, więc <clears throat> jak widzieliście Państwo z, z raportu brytyjskiego, no, liczba tych policjantów, która się zajmuje tą przestępczością gospodarczą zorganizowaną, no jest jednak ym, zawsze za mała, tak? Tu zawsze więcej ludzi będzie patrolować ulice i, i dbać o taki porządek i spokój, bo to z politycznego i ogólnospołecznego punktu widzenia ma większy priorytet dla takiego przeciętnego Kowalskiego niż na przykład walka ze zorganizowanymi grupami przestępczymi, które zajmują się karuzelami V A T, chociaż oczywiście nomen omen, na koniec dnia te karuzele V A T powodują mniejsze przychody podatkowe po stronie Skarbu Państwa czy skarbów państwa krajów zaangażowanych w te karuzele, czy które są jakby poszkodowane w wyniku tych karuzel. No i oczywiście to sprawia, że nie ma, nie wiem, potem na ochronę zdrowia i na inne publiczne dobra, które, które są po prostu w mniejszym zasobie dostępne, no bo, no bo państwo nie ma swoich pieniędzy, tak? Państwo ma pieniądze z podatków i z zarządzania jakby tym kapitałem, który właśnie pochodzi z podatków, czy na przykład jakichś innych opłat, czy koncesji związanych na przykład z wydobywaniem kopalin. No akurat Polska nie jest aż tak bogatym krajem w te kopaliny, ale są kraje, które mają te sovereign funds, które właśnie <clears throat> inwestują mnóstwo tych nadwyżek budżetowych w, w przyszłe, przyszłe pokolenie, ale wciąż zorganizowane grupy przestępcze właśnie uderzając w te przychody, czy to właśnie z tytułu koncesji i zezwoleń, czy, czy z tytułu właśnie podatków bezpośrednich, pośrednich, to wszystko wpływa negatywnie na, na społeczeństwa, na społeczności lokalne, a tak na koniec dnia powoduje też, że bieda w tych społecznościach lokalnych, niedostatki edukacji, niedostatki na przykład miejsc pracy sprawiają, że osoby zamiast iść do pracy czy edukować się, będą właśnie łączyć się z tymi grupami przestępczymi, będą je wspierać, bo tam te pieniądze można zarobić, tam łatwiej po prostu funkcjonować. No i to niestety sprawia, że te grupy trzymają się mocno, jak w weselu Wyspiańskiego, prawda? Dodatkowo no, brakuje tych alternatywnych, atrakcyjnych alternatyw dla młodych ludzi zwłaszcza, którzy jakby znajdują w, w tym poklasku młodości i zasobności portfela bez pracy jakby pewną atrakcyjność, co powoduje, że właśnie też często udział w różnych zorganizowanych grupach przestępczych może być dla nich atrakcyjną alternatywą wobec takiej no, mało efektownej pracy organicznej i oszczędzania z pensji, którą się otrzymuje w ramach stosunku pracy na przykład. Wreszcie budowanie świadomości problemu, no bo jeżeli my nie wiemy, nie widzimy problemu w tym, że te grupy przestępcze funkcjonują, że ci ludzie są między nami, to tak naprawdę niestety to sprawia, że, że one wygrywają, że one funkcjonują, że one się wtapiają w te otocze-, to otoczenie, w tą, w tę rzeczywistość i niestety sprawia to, że one cały czas funkcjonują, bo nie są na przykład potępiane, bo często ludzie nie wiedzą nawet, dlaczego mieliby osoby uwikłane w taką działalność w zorganizowanych grupach przestępczych potępiać. No i wreszcie mm, skuteczne odbieranie korzyści z popełnienia przestępstw. Przestępczości finansowej to ma niezwykle istotne znaczenie. Bez tego tak naprawdę trudno walczyć z przestępczością gospodarczą, bo ona służy właśnie y, szybkiemu zyskowi. Mam nadzieję, że zainteresowałem Państwa trochę tą tematyką, także zostawiam z tymi przemyśleniami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.